Już. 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 Jeszcze raz. Trzymaj. Trzymaj.
O kurwa.
Dawno tak mnie nie napompowałem.
Nagrywasz?
No.
Jak widzieliście, pilnowałem sakera, sam też staram się tego pilnować. Nie opuszczam do końca. Barki, w momencie kiedy opuszczę je, grawitacja robi swoje, rozluźniamy mięsień, on już nie pracuje. Opuszczam do momentu, kiedy czuję, że jest powiedzmy jeszcze napięty, ale mogę wykonać szeroki zakres ruchu. Do tego momentu spięcie, powoli opuszczam. Spięcie, powoli opuszczam, nie do końca i już jadę do końca.
Trzy ostatnie ruchy to myślałem, że mnie boli, ale jak zacząłeś mi tu dyrygować, to dopiero mnie zaczęło boleć.
Mokro, kurwa. Wszyscy siedzą, tylko my ćwiczymy.
Nie ma
O. Test suwnicy naszej, nie?
No. No ona jest bez blokady.
Jest słabo.
Słabo, słabo.
Słuchajcie, zrobimy teraz przód barku. Wyciskanie na Smithie z przodu. Raczej w wąskim chwycie. Pilnujemy, żeby nie wyciskać tego z klaty, bo cofając łokcie do tyłu, pracujemy górą klatki. Łokcie bardziej z przodu. Teraz wyciskamy. Pamiętając, tak jak we wszystkim, o fazie negatywnej wyciskamy barkami. Nie tricepsem, to co mówiliśmy przy wyciskaniu hantli na początku. Pilnujemy, żeby był ruch barku. Tak? Przypięcie, opuszczenie, przypięcie, opuszczenie.
No to fajnie, sam przód.
Nie wiem, jak ta suwnica wasza, zaczniemy od jakiegoś ciężaru. Wyczuję ją trochę.
A jak, kurwa? Kurwa, już mam 5 dych. Miesiąc na siłę do 6 powtórzeń.
No ładnie, co? Słońce.
Do 6 i słuchaj, martwy, biceps, sztanga jedno ćwiczenie, mało powtórzeń, siłowo, tylko mam klatkę, siłowo, wyciskania i do tego, wiesz, złożone wyciskanie na poręczach z ciężarem, skos, do tego tam ładuję brzuch jakiś, w środę mam zawsze miałem się postarać.
Wolny brzuch. Już.
No ale ty wiesz, nie pamiętam.
Dobra, jedziemy. Gdzie? A, to tak.
No.
Pamiętajcie, że dwa wyciskania na barki na jednym treningu to jest bardzo dużo. Jeżeli nie macie mocnych barków, nie trzymacie diety, nie suplementujecie się odpowiednio, tak, antykatabolikami, proponuję zostać przy jednym ciężkim wyciskaniu na jednym treningu barków. Dwa treningi, robimy dzisiaj dwa wyciskania, wtedy jest hardkorowo, budujemy barki, ale pamiętajmy, żeby zabezpieczyć swój katabolizm, żeby tego nie było, tak? Dwa wyciskania, bardzo dużo.
Dobra.
Teraz ty czy ja?
Ja, ale ja nie wiem, czy dam radę tym, no nie? Może zrobisz i zmniejszymy na piątki. Szybko jakoś.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Sam. Trzymaj łokcie z przodu. Dobra, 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 dobra. Kończ.
No.
Nice.
Masz ją, nagrywaj jak piątki.
Okej.
Dobra.
Dawaj, Ponczu.
Jeszcze.
Przód rozjebany. Przód barków rozjebany. Też.
Dokładamy?
Widzisz?
A na to. Nie robisz z nami Robur? Spoko, nie musisz mieć dobrych... Nie musisz mieć dobrych barków, nie musisz z nami robić, nie?
Pewnie sam obejrzy filmik będzie.
Nagrywasz? Słuchajcie. Barki, wbrew pozorom, co myślą plażowi chłopcy, ani klata, ani biceps w pozach kulturystycznych nie są tak ważne jak barki. Barki są z przodu, z boku, z tyłu, w każdej pozie. Klatka przy pozycji klatka bokiem, nawet jak jest marna, ale dobrze wycięta, i tak będzie dobrze wyglądać. Mamy słabe barki, czy staniemy z przodu, czy staniemy z boku, czy staniemy z tyłu, będziemy wyglądać na małych, wąskich, niezrobionych. Więc pamiętajcie, ćwiczcie dobrze barki. To jest bardzo ważna grupa, szczególnie przy kulturystyce na scenie. Widać je z każdej strony, więc przyłóżcie się do nich solidnie i hardkorowo.
Na przykład zróbcie to.
Bardzo dobrze, każda technika wytłumaczona. Będą wiedzieli, co? Co?
Barki nie rosną, spróbujcie to.
Właśnie, barki nie rosną, spróbujcie tego.
Barki nie rosną, spróbujcie.
Weź trochę pomóż, pomóż Pączu parę ruchów.
Spróbujcie wszystkiego.
Sam. Sam.
Ogień.
Nie. Lightweight.
Saker przyjął wyzwanie ciężaru.
Słuchajcie, to nie jest zwykłe 25 kg na stronę, ponieważ mamy hardkorowego Smitha. Bez blokady, nadgarstki latają. Więc uważajcie.
Jest nienaoliwiony, więc to jakby było 100.
Smith do treningu funkcjonalnego.
Łokcie z przodu, dobra. Raz. Dwa, pompa, dobra. Trzy. Dobra, dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I krótkie, krótkie ruchy. Dobra, raz, dwa, trzy.
Ale pali. No nie wiem, czy ruszy, nie? Jest.
Oddychaj dobrze. Dobra, krótko, raz. Jeszcze, mocno, dwa, jeszcze raz. Składamy. Kurwa, nic nie czuję.
<laughs>
Czwarte ćwiczenie. Dalej robimy na dużych ciężarach. O to chodzi w robieniu dużych barków.
Dawaj, twoje 6.
Słuchajcie, zrobimy teraz kontrćwiczenie na barki.
Dobra.
Znowu tył. Dlaczego? Na palcach jednej ręki można policzyć zawodników w Polsce, którzy mają dobrze zbudowany tył barku. Dlatego jednym z pierwszych ćwiczeń był tył, no i tyłem zakończymy. Będzie to podciąganie sztangi, nie takie zwykłe, klasyczne, które robimy na kaptury czy na przód, tylko w stosunkowo szerokim chwycie. Stajemy sobie przy ławce. Dlaczego? Żeby zachować równowagę, ponieważ pochylamy się delikatnie do przodu. Proste plecy, delikatnie pochyleni, ciągniemy sztangę przy samym tułowiu, przy klacie, łokcie jak najbardziej do góry, delikatnie do tyłu. W ten sposób.
Tego jeszcze nie robiłem. Wyjebane. Tu widzę, że sztanga.
Jak widzicie, sztanga jest 20 kg. Nie trzeba dokładać dużych ciężarów. Jest naprawdę ciężko. Wchodzi naprawdę mega, spróbujcie sami. Saker, zapraszam.
To ja samymi rękami, nie? Bez sztangi. Tutaj złapać?
Złap tak, żebyś przy końcu ruchu nie miał kąta rozwalnego.
90 stopni.
90 stopni, będzie dobrze. Więcej jak podciągniesz, już wejdzie ci na kapturowy, tego nie chcemy.
Tu się pochyla mniej więcej tak?
Tak, dokładnie. Blisko ciała ciągnij. Tak jakbyś to taki róg zakończyć. O, dobrze.
Świetnie.
Złap go w lustrze, dobrze widać tył barków, który pracuje. O. Jak wchodzi?
Trzymaj.
Super.
Ale teraz czekaj.
Bez kitu. Pierwszy raz to widzę.
Miłosz nam tu zdradza tajniki treningów Roberta Piotrkowicza między innymi.
Trochę szerzej, zrób trochę szerzej. Dobra, blisko przy ciele ciągniesz sztangę.
I do jakiej wysokości?
Wolniej, wolniej w dół. Ile dasz rady? Im wyżej, tym bardziej zepniesz, dobrze. Ale ciągnijcie sztangę blisko ciała, żebyś nie ciągnął kapturami.
I co myślisz, Miłosz, że Pączek będzie wyglądał jak Robert Piotrkowicz, jak będzie to ćwiczenie robił?
Oddychamy, oddychamy. Myślę, że...
A czemu nie? Przecież ćwiczę tak samo.
<laughs>
Pamiętajcie, trening to jest 30%, 70% to jest jedzenie. Nie będziecie jeść, nie będziecie rosnąć, jakbyście nie trenowali.
Mhm. Pączek, musisz jeść. Samo ćwiczenie nie wystarczy.
Dobra, ja jeszcze raz sobie zobaczę.
Nie, nie zatrzymuję.
Bo patrzyłem w ekran, a nie w ten.
Jak widzicie, zdjąłem pas, żeby jak najbliżej ciągnąć sztangę blisko ciała. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu, wzdłuż brzucha do klaty, więcej raczej nie da rady.
Wzdłuż brzucha, tak?
Taka budowa. Ciągnijcie przy samym ciele, dosłownie. Im bliżej, tym lepiej. Więc bez pasa. Ciężary nie są duże, więc nie będziemy obciążać pleców.
Kozackie, będę robił na pewno.
Ja też, ja też. Jeszcze o, z przytrzymaniem. Tak spalicie barki.
Słuchajcie, jest ciężko. To sam gryf. Mogą się z was śmiać na siłowni dzieciaki, co widzą. Kurwa, to tylko gryf. Ale do momentu, kiedy pójdziecie do szatni, nie zdejmiecie koszulki i nagle zamkną mi się gęby, naprawdę.
Bo jako nieliczni mają tył barku.
Dobrze. Spójrz z tej strony. Tutaj mamy tył barku, który pracuje. O to właśnie chodzi w tym ćwiczeniu. Oddychaj, oddychaj.
No.
Materiału.
Dzisiaj jeszcze wrzucimy.
No i spoko.
Jak Pączuś się wyrobi.
Mam nadzieję.
Bliżej ciała, przy samym ciele.
A łokcie jak miały być?
Szeroko. Patrz. No, o.
Kurwa.
I blisko ciała ciągnij.
No TT, no. Ale świetne, bez kitu.
Patrz, co się z ławką dzieje.
Nie ma opierdalania się z Miłoszem. Pompuj!
Nie puszczę.
Na razie.
Elo!
Nara, prawdziwy Piotrze.
Bo kurwa u nas tutaj nie zawsze odpala. No idzie, idzie.
Słuchajcie, robimy trzecią, ostatnią serię. Kończymy barki. Postaram się, oczywiście dam radę, zrobić to na dopięciu, czyli robię ruch tyle, ile mogę. Staram się jeszcze dopiąć do samego końca, żeby jak najbardziej spompować ten tył, żeby mu dowalić, że miał dosyć do kolejnego treningu.
Mój chyba już ma dosyć, ale skoro tak mówisz, spróbujemy. Wow.
Słuchajcie, mamy klimę na sali. Jak widzicie, nie obijamy się ani trochę.
To jest chyba minus 10. <laughs> Wszyscy spoceni.
No.
Tak tyrać barki należy.
A mnie już nie nagrywa.
Dobra. Właśnie skończyliśmy trening z Miłoszem, z naszym gościem niespodzianką. Saker opowie, jakie wrażenia.
Tak, no sprzedał nam Miłosz parę technik od Mateusza Burdzego i Roberta Piotrkowicza, bo z nimi trenuje. Także cenne, warte wskazówki, no nie? Przy wyciskaniu świetnie, no bo pokazał nam, jak pracować barkami z połączeniem tricepsów, naprawdę ekstra. Owca dzisiaj nie robił, bo robił plecy, ale oglądał cały trening i na pewno też spróbuje następnym razem.
Ale patrzyłem.
No co, Miłosz strasznie fajny koleś, jeszcze umówiliśmy się na trening klatki z nim, także w najbliższej przyszłości myślę, zapowiedział, że będziemy mieli purpurowe klaty po treningu.
Więc czekajcie na tą purpurę. A filmik bardzo na pewno edukacyjny, bo tłumaczyliśmy każdą technikę.
No.
No i co, do następnego. Narka.